Jestem w ogrodzie Marianny. Trochę przybyło nowych kwiatów. Nazw ich niestety nie pamiętam, pomimo że minutę temu Marianna mi opowiadała o nich. Przypomniało mi się wieczornik damski. Za chwilę go pokażę. Tam gdzieś daleko Marianna pracuje. Natomiast ten wieczornik damski, o dziwo, to się znajduje w tym miejscu. I jest tego bardzo dużo. W różnych odcieniach, barwach. Proszę bardzo. Tam zbliżymy troszkę, żeby to ładniej wyglądało. I znowu tutaj zbliżymy się bliziutko. Tak to wygląda. A więc wieczornik damski. A w tle co to jest? Pięknie prezentuje się czosnek. I tak to tutaj wygląda ten zakątek. Po drugiej stronie chodnika znajdują się jeszcze inne kwiatki, podobne zresztą. Proszę. To jest ulubione kwiaty Marianny. Tak to wygląda. I zaraz obok, to wiem, to jest orlik. Proszę. To są kwiaty, które zostały przywiezione z okolic Mińska Mazowieckiego. Marianna jest oczywiście bardzo, bardzo z nich dumna. Znowu na łodyżce wiotkiej nieco orlik. Pięknie się komponuje tutaj. Jeden orlik. Tutaj jest troszkę niższy.
Muszę na chwilę wrócić tutaj, bo Marianna przyszła i powiedziała mi, co to jest za roślina. Orlaja grandiflora. O, teraz to już zapamiętam. A tam nieco dalej, proszę bardzo, też ulubienica i moja, i Marianny. Pyszni się, za kilka dni będzie w pełni rozkwitu. A obok żółcą się jakieś liliowce. Tutaj takie malutkie białe kwiatuszki i obok pięknie się prezentuje. Nie wiem, czy trafię na niego. Jest. Jest. Filmuję smartfonem, więc nie bardzo widzę, gdzie <laughs> jestem obiektywem. Bo obiektyw w smartfonie, jak wiadomo, jest z boku. Idę sobie dalej wzdłuż chodniczka. To, co teraz jest zielone, to za kilka dni stanie się wyspą żółci. A ja pędzę do też takich kwiatków, które Marianna kocha. A poniżej nich takie w innym nieco kolorze. A to wszystko jest tuż przy schodach wiodących do naszej klatki. A to jest południowy ogród Marianny, pełen tajemniczych zakątków, różnych kwiatów. Jeszcze się panoszą gdzieniegdzie bratki.
Jakieś kompozycje się pojawiają. No i część rozświetlona jeszcze przez popołudniowe słońce. Tu przepięknie pysznią się maki, a tłem są czosnki oraz inne kwiaty i żywopłot, który ogranicza pole upraw Marianny. Są jeszcze kwitnące w tej chwili rośliny. To też jest taki ewenement. Roślina o bardzo nikłych kwiatuszkach, a jest to w sumie piękne. Zakątek z paprociami. A tutaj niedługo będą rosły parzydła leśne. Znowu piękne maki i w tle reszta roślinności Marianny, części południowej jej ogrodu. Jeszcze jeden zakątek. Tam jeszcze gdzieniegdzie bratki się pokazują. Prawda, że tu jest pięknie, nieco tajemniczo i uroczo.
Na tym zakończę dzisiejszy przegląd ogrodu Marianny. Do zobaczenia następnym razem.